Chcę pączka z lukrem. Nie ma problemu. Babcia wszystko dla ciebie przygotuje, moja droga. No to nie jest trudne. Ojej, babciu, kiedy miałaś czas, żeby zagnieść ciasto? A ja nie tylko zagniotłam ciasto, ale jestem już gotowa, żeby smażyć ładne, rumiane pączki. Mam nawet specjalną formę do ich wycinania. A do smażenia użyję więcej oleju. Dzięki temu pączek wyjdzie soczysty w środku i chrupiący na zewnątrz. Ciekawe, czy dam radę zrobić to samo? Co w tym trudnego? Bierzesz foremkę i wycinasz z ciasta właśnie w ten sposób. Jane, kochanie, uważaj, straszysz babcię. Dobra, dalej trzeba wziąć olej, prawda? Pamiętam, że trzeba go nalać dosyć sporo. A skoro go już wlałam, to muszę zwiększyć ogień. Zrobię wspaniałe pączki. No to zaczynam. Ojej, co tu się dzieje? Pomocy, ratunku! Jak tu dużo dymu! <laughs> Kuchnia to nie miejsce dla dzieci. Mam prawie dwanaście lat i poradzę sobie z tym dymem. No masz! Proszę bardzo. Oj, powinnam pewnie wyłączyć kuchenkę. Chyba minęło, ale moje pączki nie wyglądają zbyt dobrze. Nie nadają się. Muszę je wyrzucić. Jane, wystraszyłaś babcię. Co w tym takiego trudnego nie rozumiem? Mam już wszystko gotowe. Pączki są ładne i chrupiące. Jako nadzienie dodam sosu truskawkowego. A teraz trzeba zanurzyć pączka w polewie. Przygotowałam ją wcześniej, dodając różowy barwnik spożywczy. Pozostaje udekorować i voilà! No nieźle ci wyszło, babcia nie potrafi zrobić ich tak ładnie. Ale kto powiedział, że babci wyjdą nieładnie? Znam sekret dobrego pączka. To cukier puder na wierzchu, proste i pyszne. Dobra, co ja mam robić? Nie mam już żadnych składników spożywczych. Oprócz sera. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Ser jest tak samo lepki jak ciasto. Dlatego zamierzam zrobić z niego pączki serowe. I dodam do nich posypkę z okruszków chipsów. A macie chipsy! Co tu się dzieje? Trzęsienie ziemi? Nie, to twoja wnuczka szaleje. Spokojnie, nie szaleje, ale gotuję dla Glorii. No i czas na moją posypkę. Mogę w niej obtoczyć pączka. Jak wspaniale! Tylko czegoś tu brakuje. Wiem! Aby pączek smakował lepiej, trzeba go dobrze usmażyć. I najlepiej zrobić to prosto na kuchence bez patelni. Bo tak jest weselej. Jane, no ile można się wygłupiać? Ciekawe, które danie wygra w pierwszej rundzie. Domowe pączki babci? A może pączki z lukrem szefowej kuchni? A może serowy przysmak od siostry Jane? Wow, nie mogę się skupić! Jakie piękne różowe pączki i takie pyszne! Mają moje ulubione truskawkowe nadzienie. Te wyglądają tak zwyczajnie.
Smakują? Też zwyczajnie, nie jestem pod wrażeniem. Ojej, jaki ciekawy pączek. Będę musiała spróbować. To ser! Rozciąga się i rozpływa w ustach. Jest pyszny. Ale co wybrać? Już postanowione. Pączki z truskawkami wygrywają. Wiedziałam, szefowa Emma do usług. Teraz mam ochotę zjeść sałatkę. Jaką sałatkę? Cezar, najsłynniejsza sałatka. Umiem kroić, pokroję wszystko na małe kawałki. Ojej, moja droga, no przestań się tak zachowywać, młoda damo. W kuchni trzeba być ostrożnym, zwłaszcza z nożem w ręku. Warzywa trzeba zgrabnie pokroić i ładnie ułożyć na talerzu. No i kurczak, delikatny, soczysty, pyszny kurczak. Należy go pokroić i dodać do warzyw. Pięknie. Nie powiedziałabym. Teraz pokażę wam, czym jest piękny sposób podania sałaty. A żeby to zrobić, wrzucę całą masę zieleniny do blendera. Następnie dodaję do niej troszkę wody. Uuu, to jakaś papka. To nie papka, Jane, to wysoka kuchnia. Powstałą masę należy szybko schłodzić, aby powstała galaretka. I można rozłożyć ją na talerzu. Właśnie tak. Ojej, no nieźle! Teraz można dodać troszeczkę warzyw. No i oczywiście pierś z kurczaka. Ale to nie wszystko. Mała buteleczka oleju. Bo piękno tkwi w szczegółach. Ojej, kto mi psuje danie? Nie można zepsuć dania serem. Czyż nie tak, Jane? Tak, babciu. A co ja mam robić? Nie miałam czasu na krojenie. Jane, znowu się wygłupiasz. Co za masakra. Wygląda jak góra resztek. Takie danie z pewnością nie wygra konkursu. Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię ci taką sałatkę, Gloria, że nie trzeba będzie niczego siekać. Po prostu połamię to na małe kawałki, dodam żelkowe oczy i pianki marshmallow. Chcę też dodać więcej żelków. I gotowe! Jakie piękne i pyszne dania wymyślili nasi uczestnicy konkursu.
Oh.
Ale czy Gloria je polubi? Już za chwilę się o tym przekonamy. Zacznę od tego.
Oh.
Ojej, to jakaś zielona galaretka? Zabawne. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie, daję tej sałatce kciuka w dół. A ta wygląda całkiem zwyczajnie. Prosta sałatka, prosty smak. Nic specjalnego. Wow, jak fajnie! To sałatka z żelkami, gumą i galaretką. Co za pyszne połączenie. Bardzo mi się podoba. Wybieram ją jako zwycięzcę.
O tak! Hurra, wiedziałam! Przybij piątkę, siostrzyczko! Gloria, nie przyciągaj! Chcę zjeść jajka. Nie mogło być łatwiej. Babcia sobie poradzi. Nawet siostra potrafi to zrobić. Wleję troszkę oleju i rozgrzeję patelnię. Babciu, daj mi też trochę. Nie leje się. Dlaczego kapie tak mało oleju? Potrząsnę mocniej butelką. Ojej, chyba ją zepsułam. Jane, no co ty? Dobra, babcia już może gotować. Rozbiję dwa jajka, o tak. Ja też rozbiję. Ojej, jak to? Jestem taka nieostrożna. Nie no, nikt już nie robi jajek w ten sposób. Oto co zrobię. Zacznę od podgrzania śmietanki. Dodam skórkę pomarańczową i sekretny składnik. Dzięki niemu powstanie danie jak z najlepszych restauracji. Teraz pokroję brzoskwinie i do nich też dodam tę specjalną substancję do gotowania molekularnego. Czas stworzyć trochę kulinarnej magii i usmażyć kilka jajek molekularnych. Wow, widziałam to na YouTubie! Jane, uważaj! O nie, moje jajka, wszystko się pali! Co za masakra, na pewno nie wygram. Mała Gloria i tak nie będzie głodować. Jajka babci wyglądają przepysznie. Jane, no nie masz szans w tej rundzie. Czy Gloria polubi kuchnię molekularną? Przekonajmy się o tym właśnie teraz. Od czego zacząć? Chcę spróbować tego. No, nie jest złe. A co to jest? Nie no, nie będę tego jadła. A tu jest jakieś nietypowe danie. Ojej! Jest słodkie! Jakie dobre! Uwielbiam to! Wybrałam zwycięzcę. Tak, wiedziałam! Babciu, no spójrz! Chcę zjeść kanapkę. Oczywiście, kochanie. Chętnie spróbuję, nie możecie wygrać tej rundy. Kanapka prościzna. Ja zawsze jem tosty z nutellą, tylko tym razem zrobię coś smaczniejszego. Mam zamiar dodać więcej nadzienia. Moje ulubione pianki marshmallow, tabliczkę czekolady z truskawkami i słodko-kwaśne żelkowe języczki. Ach, jak to pysznie wygląda! Ale myślę, że tej kanapce czegoś jeszcze brakuje. O tak, słodkiego żelu i kwaśnych strzelających cukierków. Co za wspaniały pomysł wpadł mi do głowy. No to dość oryginalne, myślę jednak, że lepiej trzymać się tradycyjnego przepisu. Musztarda, szynka, ser, liście sałaty i wszystko razem składamy. A teraz można smażyć kanapkę do uzyskania chrupkości z obu stron. Nie no, babciu, najpierw trzeba podpiec chleb, a potem dodać nadzienie. Nie powinno być gorące.
A głównym przysmakiem będą ślimaki. Co? Ślimaki? Co za smród! Raczej co za zapach. Tak właśnie pachnie Paryż. A teraz możemy to przełożyć na talerz i w następnej kolejności dodam owoce morza. Wspaniale! A na koniec dorzucę jeszcze ser pleśniowy. Babcia źle się czuje. To kulinarne arcydzieło. Niewiarygodne, przeszłam samą siebie. Ja też zrobię fajną kanapkę. Oj, czekolada się roztopiła, ale wiem, co mogę z tym zrobić. Trzeba wziąć miskę z wodą i wrzucić do niej sporo lodu. Teraz można rysować wzorki czekoladą, a ona będzie zastygać w dowolnym kształcie. Widziałam ten lifehack na TikToku. Brawo! Wszystko gotowe! Tyle różnych kanapek. Co wybierze Gloria? Zwykłą kanapkę babci? Słodki cud siostry czy kulinarne arcydzieło Emmy? Ojej, jaka niezwykła kanapka! Fuj, ma nieprzyjemny smak. To ślimaki, co za ohyda! To trzeba wyrzucić. Jakie słodkie serduszko! Jakie to pyszne! Uwielbiam słodkie kanapki. Ta porcja z kolei wygląda dosyć zwyczajnie. Ale też jest pyszna. Jest najlepsza ze wszystkich. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak, babcia to zrobiła. Starałam się. Co chce mój ulubiony wnuk? Frytki! Świetnie. Zamierzam zrobić najpyszniejsze frytki. Najpierw trzeba wlać olej na patelnię. Teraz pokroję ziemniaki i je usmażę. Babciu, to nie wygląda jak frytki. To nawet lepiej, bo ja wygram tę rundę. Najpierw obiorę ziemniaki. Ojej, średnio mi to wyszło nożem. Potrzebuję specjalnej obieraczki. Teraz powinno mi się udać. Amatorzy! Tak się kroi ziemniaki. Raz, dwa i gotowe. I nikt nie robi frytek na patelni. Do tego służy frytownica. Wrzucamy ziemniaki i smażymy je na oleju. Tylko spójrzcie na tę złotą skórkę. Wspaniale! A gdzie są moje ziemniaki? Czy ja wszystkie pokroiłam? Co teraz robić? Nie martw się, kochanie. Co to za frytki bez sosu? Ketchup nie jest dla mnie, jestem przecież szefową kuchni. A wszyscy najlepsi szefowie kuchni na świecie robią własny sos pomidorowy. No i proszę, arcydzieło. Idealne frytki.
Wszyscy już usmażyli ziemniaki, a ja mam tylko obierki. Co robić? Wiem. Po co się męczyć, skoro można zamówić dostawę? A oto i frytki. Domowe ziemniaczki. Frytki od szefowej kuchni. Wow, ile pyszności! No, oprócz tego. Mmm, a te frytki wyglądają przepysznie. Spróbuję. Ojej, jakie ostre! Nie chcę ostrego. A co my tu mamy? Mmm, pyszne. Podobają mi się te frytki. Hurra, wygrałam! Ale co teraz gotujemy? Chcę jajka. Łatwizna. Każde danie powinno być przyrządzane z miłością. Dlatego moje jajka będą w kształcie serca. Trzeba usmażyć kiełbasę, a potem rozbić jajka. Wyszło świetnie. Im wyższa temperatura, tym szybciej się smaży, prawda? Ustawię kuchenkę na maksimum. A teraz jajka. Ojej, skorupka wpadła. Może nikt nie zauważy. Będzie smaczniejsze. Nie, jednak nadal widzę te skorupki. Będę musiała coś wymyślić. Wymieszam to. Ojej, kochanie, coś ci nie wyszło. Dodam mleka. Teraz na pewno niczego nie będzie widać. Patrzcie i uczcie się. Tak gotują prawdziwi szefowie kuchni. Precz z patelnią, będziemy potrzebować tostera. Pokroję cebulę i czosnek. Potem awokado. Wymieszam to wszystko razem. Świetnie. Teraz będę używać blendera. Wyszła wspaniała mieszanka. Muszę tylko posmarować nią tosty. Właśnie tak. A teraz czas na jajka. Jedno w zupełności wystarczy. Rozbijam je do miski i wstawiam miskę na patelnię z wrzącą wodą. Patrzcie, jakie cudowne jajko zrobiłam. Pozostaje tylko to ładnie podać. To niesamowite. I ostatnie dekoracje. Proszę bardzo, idealnie.
Wow, wyszło naprawdę fajnie. Ja też muszę ozdobić moje danie. Ketchup i musztarda wystarczą. Kochanie, jesteś pewna? Gotowe. Zobaczmy, co my tu mamy. To nie wygląda dobrze. Wow, serduszko. Babciu, te jajka na pewno są twoje. Nie potrzebuję widelca. Chcę to jeść rękami. Mmm, pyszne. A to co? Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Mmm, dosyć dziwnie. Zdecydowanie babcia wygrywa. O, jestem taka szczęśliwa. Co robimy tym razem? Pizzę! Pizzę? To skomplikowane. Jak się ją w ogóle robi? Wydaje mi się, że trzeba zagnieść ciasto. O, to działa. Albo nie do końca. Fu! Dlaczego jest takie lepkie? Mam pomysł. Weź moje ciasto, kochanie. Dziękuję, babciu. Ale co z tobą? Oj, rzeczywiście, nie szkodzi. Zrobię nowe ciasto. Wystarczy, że wymieszam kilka składników. A ciasto wyleję na gorącą patelnię. Wyjdzie z tego świetny spód do pizzy. Następnie naleję keczupu i dodam zdrowych warzyw. I trochę sera. No, pozostało tylko czekać. Kto robi taką pizzę? Do spodu potrzebna jest specjalna mąka kukurydziana. Wiedzą o tym tylko tacy profesjonaliści jak ja. Zagniatamy ciasto. Teraz musimy uformować spód. Aby to zrobić, ciasto musi troszeczkę polatać. Właśnie w ten sposób. Wow, ja też chcę tak zrobić. No dalej, leć. Ups, spadło. Teraz wszystko jest brudne. Jak to naprawić? Wiem, mały kamuflaż nie zaszkodzi. Okej. Trochę keczupu, oliwki, papryka i kiełbasa. Można też to zwinąć. I nieco spłaszczyć. To okropne! Żałuję, że to widziałam. Nie potrzebujemy warzyw. Passata pomidorowa, pepperoni i ser. Nic więcej. A teraz włożę pizzę do mikrofalówki. Niech się upiecze. To będzie niewiarygodnie pyszne. Mikrofalówka? Nie, toster mi wystarczy. Muszę to tylko do niego wepchać. No nie wyszło tak, jak się spodziewałam.
A mnie wyszło świetnie. Nie mogło być inaczej. Oto moja pizza. A oto moja. No i moje arcydzieło. No to spróbujmy. Chyba ktoś chciał mnie otruć. To straszne. A to wygląda nieźle. Spróbuję. Smakuje mi. Wow, ta pizza jest idealna. I do tego najsmaczniejsza. No kto inny mógł wygrać, jeśli nie ja? E, co tym razem? Chcę naleśniki. Jestem mistrzem naleśników. Łatwizna, podkręcę ogień. Świetnie, teraz powoli wleję ciasto. Bardzo ważne jest, aby przewrócić naleśnik w odpowiednim czasie. Nie rozumiem, po co robić mnóstwo małych naleśników? Można zrobić jeden duży. Poza tym, zwykły naleśnik jest nudny. A z żelkami to będzie odlot.
Hmm.
Oj, żelki się rozpuściły. Kto by pomyślał? Dobra, zrobię jeszcze jednego naleśnika. Tym razem z em and emsami. I jeszcze jednego z kolorową posypką. A ja do naleśników dodam syrop klonowy. Nieźle im idzie. Dobra, nie mogę pozostać w tyle. Jeśli dodam do ciasta nutellę, to zrobi się czekoladowe. Najważniejsze, żeby dobrze wymieszać. A do środka włożę kawałek czekolady. Wspaniale. Owoców użyję do dekoracji naleśników. A wierzch poleję syropem truskawkowym. Wygląda wspaniale. Idealnie. Gotowe! Piekłam z miłością. Najlepsze naleśniki na świecie. Moje spodobają ci się najbardziej. No, za chwilę się przekonamy.
Hmm.
Fuj, to jest niejadalne. A naleśniki babci? Mmm, pyszne. A co zrobiła szefowa kuchni? Mmm, świetne. No ale wygrywa babcia. Hurra!